Witam Was w kolejnym materiale, w którym zajmujemy się jednym z najbardziej wyczekiwanych tytułów w historii gier indie. Jeśli kiedykolwiek śledziliście scenę Metroidvanii, to na pewno wiecie, jak duży wpływ miał pierwszy Hollow Knight. Gra stworzona przez mały zespół, praktycznie na zasadzie pasji i miłości do gatunku, stała się globalnym fenomenem, a jej sukces przerósł najśmielsze oczekiwania twórców. Nic więc dziwnego, że oczekiwania wobec Hollow Knight Silksong urosły do niebotycznych rozmiarów. Dziś opowiem Wam nie tylko o samej grze, ale też o tym, dlaczego powstawała tak długo, co twórcy planują dalej i jakie są ich marzenia na przyszłość i co sprawia, że Silksong stał się czymś więcej niż tylko sequelem. Ja jestem Unit z kanału Ogólnie o Gamingu i zapraszam do oglądania. Na początku warto przypomnieć, że Silksong nie miał być tym, czym jest dzisiaj. Gdy Team Cherry zapowiadało pierwsze rozszerzenie do Hollow Knighta, Hornet, tajemnicza, szybka wojowniczka, która wielokrotnie pojawiała się jako przeciwnik i sprzymierzeniec, miała dostać własny DLC. Twórcy chcieli opowiedzieć jej historię, pokazać nowe obszary i przygotować dodatkową kampanię. Wtedy nikt nie spodziewał się, że rozrośnie się do pełnoprawnej gry. Jednak w miarę pracy dodawano coraz to nowe elementy. Każda lokacja wydawała się potrzebować kolejnej, każdy boss prowadził do następnego, a fabuła zamiast zamykać się, otwierała nowe wątki. Z czasem twórcy zdali sobie sprawę, że nie da się upchnąć tych wszystkich pomysłów w małym dodatku. To już była zupełnie nowa gra. I tak właśnie narodziło się Silksong. Dzieło, którego skala wielokrotnie przekroczyła pierwotny plan. Jednak wraz z rozwojem projektu pojawiło się pytanie, dlaczego prace trwały aż tak długo? Fani zaczęli wątpić, memy o Silksong kiedy stały się standardem, a Team Cherry przez długi czas milczało. Powód był jednak prosty i paradoksalnie bardzo pozytywny. Twórcy mieli mnóstwo pomysłów, a każdy z nich wydawał się na tyle dobry, że szkoda było go porzucać. W jednym z wywiadów przytoczonym przez Eurogamera powiedzieli, że musieli w końcu wyłączyć kreatywność, ponieważ inaczej gra nigdy nie byłaby gotowa. To dość nietypowy problem w branży. Większość gier opóźnia się z powodu naprawiania błędów lub zmian w budżecie. Tutaj natomiast powodem było po prostu za dużo dobrych pomysłów. To także dowód na to, jak mały zespół potrafi mieć ogromną wyobraźnię i ambicje, próbując dostarczyć coś, co będzie naprawdę wyjątkowe.
Kiedy Silksong wreszcie trafił do graczy, od razu widać było różnicę. To nie była prosta powtórka z pierwszej części. Gra została zaprojektowana wokół Hornet, szybszej, bardziej dynamicznej bohaterki, której ruchy całkowicie zmieniają tempo rozgrywki. Jej styl walki opiera się na zwinności, skokach, kontrach i specjalnych narzędziach. Dzięki temu eksploracja świata jest szybka, agresywna i pełna ryzyka. Twórcy podkreślali w materiałach prasowych, że chcieli, aby gra była bardziej wertykalna, bardziej otwarta i bardziej zróżnicowana. I to widać na każdym kroku. Od ogromnych, wielopoziomowych map, przez skomplikowane układy platform, po liczne ścieżki alternatywne. Jednak to nie wszystko. Team Cherry potwierdziło, że już po premierze pracuje nad dodatkami. I wbrew temu, co mogłoby się wydawać, nie będą to małe, szybkie DLC-ki tworzone tylko po to, by zarobić. Twórcy przygotowują rozszerzenia, które mają być bogate w treść i fabularnie sensowne. Nie chcą tworzyć czegoś, co wygląda jak resztki wycięte z głównej gry. Chcą przygotować pełnoprawne, dopracowane dodatki, które rozwiną świat Silksonga, opowiedzą nowe historie i dodadzą nowe wyzwania. Tempo prac nad DLC zależy tylko od jednego. Od tego, czy twórcy sami uznają, że warto dodać daną część do gry. To podejście niespotykane w czasach, gdy większość studiów planuje dodatki jeszcze zanim gra powstanie. Ale jest jeszcze jedna ciekawa informacja. W rozmowie opisanej przez Insider Gaming twórcy zdradzili, że marzy im się zupełnie nowa gra. Nie chodzi tylko o Silksong, nie chodzi też o Hollow Knight 3, choć taka opcja nie jest wykluczona. Ale o całkowicie nowy projekt, który mógłby powstać obok tej serii. Problemem jest jednak czas. Twórcy przyznają, że jeśli każda gra ma zabierać 7 lat życia, to trudno jest planować wiele projektów naraz. Dlatego myślą o tym, jak stworzyć mniejsze lub bardziej elastyczne produkcje, które pozwolą im realizować pomysły bez tak ogromnych przerw między premierami. To dość odważna deklaracja, ale pokazuje, że Team Cherry nie zamierza cały czas żyć tylko jednym tytułem. A co to oznacza dla graczy? To, że świat Hollow Knight będzie żył jeszcze przez długi czas. Silksong to ogromna gra, ale dodatki mogą sprawić, że stanie się czymś jeszcze większym. Być może nawet platformą, na której twórcy będą lata budować nowe wątki. Możliwe, że otrzymamy nowe biomy, nowych bossów, nowe misje, a może nawet dodatkową kampanię lub tryb wyzwań. Z drugiej strony istnieje duża szansa, że w przyszłości ujrzymy całkowicie nowy projekt od Team Cherry. Coś świeżego, ale nadal w duchu tego, co fani pokochali, czyli pięknej oprawy, mrocznego klimatu, unikalnych postaci i wyzwań, które nie wybaczają błędów.
Warto również zauważyć, jak ogromną rolę odgrywa w tym wszystkim społeczność. Hollow Knight to jeden z tych tytułów, które stały się podstawą do setek teorii fanowskich, grafik, animacji, modów oraz analiz fabularnych. Setki tysięcy graczy przez lata wracały do gry właśnie po to, by odkryć coś nowego, coś, co twórcy ukryli w świecie wypełnionym tajemnicami. Nic więc dziwnego, że hype na Silksonga utrzymywał się mimo braku informacji. To rzadkość. Zwykle gry znikają z radarów graczy, jeśli twórcy długo milczą. Tutaj jednak społeczność sama podtrzymywała ogień. Twórcy doskonale widzą to zaangażowanie i dlatego chcą dać graczom coś, co będzie tego warte. Silksong jest więc czymś więcej niż kontynuacją. To projekt, który dojrzewał razem z fanami. Gra, która zrodziła się z małego DLC, a stała się gigantycznym przedsięwzięciem. Twórcy nie spieszyli się, bo nie chcieli oddać czegoś niedokończonego. A teraz, po premierze zapowiadają dodatki i mówią o nowych pomysłach. To dobra wiadomość nie tylko dla tych, którzy kochają Metroidvanie, ale też dla wszystkich, którzy cenią gry tworzone z pasją, a nie według wykresów sprzedaży. Silksong to gra, która pokazała, że zdecydowanie warto czekać. Długa produkcja nie wynikała z problemów, lecz z ambicji. Doszlifowano każdy szczegół, a teraz twórcy chcą rozwijać grę dalej, zamiast zostawiać ją w spokoju. A jeśli w przyszłości pojawi się nowy projekt Team Cherry, możemy być pewni, że będzie równie dopracowany. To piękny przykład na to, że mały zespół potrafi stworzyć coś, o czym mówi cały świat. I dlatego Silksong to dopiero początek, a nie koniec tej historii. W dzisiejszym materiale to by było na tyle. Jeśli film Wam się podobał, to oczywiście zapraszam do lajkowania oraz do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcecie być na bieżąco z tego typu materiałami, to zasubskrybujcie kanał Ogólnie o Gamingu. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.